Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam texture paki po długim czasie, jak mnie nie było. Nową edycję rap.pl Box PvP, znaczy rap.gg. To są mieczyki, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka, dziesiątka, w sensie jedenastka, dwunastka, trzynastka, czternastka, piętnastka. Tak wygląda totemik, który możecie zobaczyć w drugiej łapce. Koksa tak, tak, koks taki. I refile takie. Sety wyglądają tak o. W kolejności. I tutaj są, jak wyglądają w ekwipunku. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka, dziesiątka, jedenastka, dwunastka, trzynastka, czternastka, piętnastka. Jeśli spodobał wam się texture pack, to zostawcie lajka i suba. Przydałoby się, bo męczyłem się z tym texture packiem, bo mi różne rzeczy nie wychodziły. No i co? Do zobaczenia w następnym filmie. Link do texture packa w opisie. Siema.